Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem na bazie i zaczynamy ten dzień. A słuchajcie, miła sprawa, bo przyjechał taki Jun kolega Amerykanin wczoraj, ja im wczoraj też kolację w tej wietnamskiej postawiłem, jak w poprzednim odcinku było. No i przyjadą się do Krzycha odstawić, coś od Krzycha kupić tutaj, taką kolację u Krzycha zrobić, czy tam obiad i też mnie zapraszają. I ja tu już jestem, tak, ale czekam, teraz będzie Krzychu rower, ten Amerykanin, Jun, nie wiem czy ktoś jeszcze. A Krzycha naszego kucharza nie ma, bo pojechał coś załatwiać na miasto, ale już do niego dzwoniłem, tak więc przyjedzie, ja muszę piec włączyć i no jakieś tam pizze wjadą. Dobra, piec załączony, temperatura rośnie jak na drożdżach.
Komentarze były negatywne, że jakiś syn.
Co ty się boisz? Nagrywam. Witamy. Hello.
How are you, Adam?
I'm fine, thank you.
I think he needs water, is what he needs. So, thing is new.
If you see the main road, which is very, very the richest road, with just a couple of blocks away.
Co ty pijesz?
It was a present.
Fantastic.
Luzhou Chinese.
We're afraid of it.
125 ml. Ile procent to ma?
If you want to strip the paint off here, I'm sure it'll take the paint off.
45.
Okay.
Hello, Sina.
Yeah, I remember. Ten sam tuktukowiec, z którym kiedyś na wieś pojechaliśmy do June, nie, on tu na nich czeka, żeby mieć kurs powrotny i tak by wracał na pusto. Słuchajcie, ostatnio robiłem odcinek o takich tuktukach zespolonych, tak? Takich prawdziwych tuktukach. I ten odcinek też wam polecam. Mówiłem, ile pali, jaka jest maksymalna prędkość, ile ludzi może przewieźć, jakie tam papiery potrzebne oraz inne dane techniczne. A tutaj mamy tego dżentelmena przy okazji, a to jest inny rodzaj tuktuka, to chciałem mu zadać kilka pytań. What's the consumption of the gasoline?
The gasoline, the between around
Take mask. <laughs>
maybe like 8 lit, 8 lit, yeah, 8, maybe I think maybe 5 or 6 like that.
8 liter per 100 kilometers. Do you need any special?
Yeah, 5 lit, I think.
It depends how many people sit, yes?
Oh, full, extra full.
If it's full, it will be more consumption.
Yeah, maybe more than the 8.
Yeah, do you need special license for this or not?
But my tuk-tuk only the, take like between 400 kilo or 500 kilo.
Uh-huh. But you have license, like special license or just motorbike license?
Yeah, I have license.
License?
Yeah, tuk-tuk license I have. Yeah, here, come look here, my license here.
If from the city, yeah? Uh-huh.
License number 2 here.
O.
The plate license here for the prem tuk tuk here.
Aha. O. O, widzicie, jest jakaś tam na to licencja.
Long guy, you know, for me long guy. Yeah.
What is the maximum speed?
The speed,
It depends of the motorbike, yes, sure.
like maybe like 6, yeah, 6 or 7, like that.
60, 70, 60, 70.
Yeah, but well, after the road clear, you know, the road clear, I can do the
Yeah. No. It depends of the machine what you have.
machine, the 125.
100, 125.
Yeah, 1.25 horsepower.
Honda? This is Honda.
Honda, yeah, Japan, for Japan.
Wait. From Japan.
Yeah, well, yeah.
Wave. Honda Wave. Model Wave.
You know, the years old, the maybe 15 years.
15 years.
Yeah, the first one, Honda first one for after the Honda for the trim like that, they're not the trim. They the old, they call it water.
What's this? Cooling water.
Yeah, they keep the coolant when you open the rack here, you see?
Aha. To już kiedyś pokazywaliśmy, to jest zrobione z kroplówki.
See the water. Yeah, you see the water drop here? Yeah, drop on the engine.
Engine.
Yeah, keep the cool, you know, keep the warm. When try long way, not problem. Not stop, not problem.
Aha.
Cambodia clear put like that, you know. But you're not put like that.
No to są jeszcze stare tuktuki, fajne, wygodne one są. Można ładnie usiąść jak na kanapie.
Yeah, when the red,
Jeżeli pada deszcz, to może ściągnąć te wiaty. Plandeki.
behind here also around.
Te siatki są po to, żeby złodzieje nie wyrwali telefonu czy czegoś, nie? Bo jest z tym trochę problemu, że złodziej podbiegnie, wyrwie komuś telefon, na motorze pojadą dalej. Tutaj system lusterka, też pamiętam, jak go kiedyś robił nawet. Przywiązane jakieś lusterko, ale działa tutaj jakieś też montowania po swojemu i zarabia.
See the line from here.
How much you can earn per one month?
Hmm?
Per one month, what's your salary? How much you can earn?
I don't know, but sometimes 4 day I make $5, sometimes $10, sometimes 20.
Per day?
Yeah, 4 day. Yeah. For now the COVID time between the 10. Yeah, 10 down, you know.
Yeah, COVID time not good, yeah? But before when too many tourists, you was
Yeah, mandatory had got like 4 days $30 or $50.
30, so it's like 1,000 per month.
Yeah, 3 or 4,000.
Before. 3 or 4,000 even.
Oh no, 1,000 between.
1,000 per month. Between, yeah, around. But now it's less.
Now maybe 400 or 500. <laughs>
400 or 500, still not bad. Like Cambodia.
No people, you know.
No people, yeah.
Yeah, Christmas, no people, very quiet, quiet also.
Thank you.
Ma takie resory piórowe. Śmiejemy się teraz z dziewczynami, bo gdzieś ktoś napisał w komentarzach, bo jak się Srejle uczyła angielskiego, napisała, że ma 18 lat, no bo tak sobie tam zapisywała, a ma 23 czy tam 24, no nie potrafią tego policzyć. Akurat mam jej dowód, pokazywałem dziewczynom, bo jak kiedyś rozliczaliśmy zbiórki na nie, no to musiała też się wylegitymować dowodem, bo też uczestniczyła w tym wszystkim. So how old is Srejle now?
23.
23.
Yeah.
We have her ID on my picture, even I show you.
Yeah.
Okej. No to by było na tyle, bo gdzieś poszło nieporozumienie. Rozumiecie deal? Ona sobie ucząc się angielskiego wpisywała, mam 18 lat, a ma 23. Ktoś sobie pomyślał, że już jak się z nią gdzieś tam zabrałem 2 lata temu, to miała wtedy 16 czy 17. Nie, nie. Takie numery tu nie przychodzą. Ukrywamy dane wrażliwe, żeby była jasność. Tu jest numer po kmersku. Kto zna kmerski, niech sobie przeczyta. A faktycznie pomyślałem o takiej sytuacji, jak to nakręcałem, nie? Że zaraz coś powie, że ona teraz ma 18, czyli jak ja się z nią gdzieś tam spotykałem, miałem mniej. Nie, nie. Srejlej ma 23 czy 24 już. Nietrafiony komentarz tej osoby. A jak mówię usunę, czy go zablokuję, to pomyśli, że miał rację. Dobra, Krzysiek przyjechał, zaraz wróci, ale tak jeszcze do tej sprawy wracając, to ktoś jest dobrze odklejony, nie? Jak ktoś się uczy angielskiego i napisze, nie wiem, I am a doctor, I am a policeman, to ktoś może jakby rozumieć to dosłownie, albo jak Strejle pisał I don't have food, czy coś takiego, że ona nie ma jedzenia, nie? No ale to już pozostawiam myślącym pod rozwagę. Pozdrawiam. Ale tak jak mówię, jeżeli ktoś kontestował to w komentarzach, to musiałem to wyjaśnić, żeby gdzieś dalej nie szło. No i teraz to usunę, po prostu, żeby jakby to nie tworzyło nieprawdziwej opinii. A gdybym po prostu tylko usunął, to ktoś by powiedział, a widzisz, bałeś się, usunąłeś, czy coś takiego. Także zamykamy ten temat. Nie wiem, gdzie się rozeszli. Krzychu gdzieś z tym Amerykaninem i ze studentem gdzieś poszli. Krzychu też gdzieś pojechał po jakieś zakupy. Także jestem tutaj sam, nie wiem, June jest chyba tylko gdzieś tam w środku. O, jest i June. What are you drinking now?
I drink ABC.
ABC is strong beer. Very strong, bo to jest ciemne.
Strong, but I put this one a little bit and yeah, and Red Bull.
8% alkoholu i Red Bull. Bomba to jest. A jak już jesteśmy przy tym temacie, tak już wspominałem, mam Srejle dowód na moim twardym dysku, a to z tego powodu, jak już wspominałem, ale więcej powiem, jak były zbiórki na dziewczyny, to zrzutka portal kazał nam wysłać ich oświadczenia z ich zdjęciami, że to trzymają w rękach, że takie i takie pieniądze dostały, z ich dowodami też jak trzymają przed sobą, że to są one osobistymi tutaj ID kmerskimi oraz faktury na zakupy towaru. Także potem nam ta zrzutka się dopiero zapaliła na zielono, także ja wszystko przekazałem i rozliczyłem przed portalem zrzutka.pl, czyli tak jak mówię, dziewczyny, każda z nich, bo to były trzy, Srejle, June i Win, Podpisały swoje oświadczenia, nawet mam zdjęcia, jak oryginalnie podpisują. Wysłały to skanowane, czy tam zdjęcia do zrzutki, jak stoją, trzymają to, że to one i później swoje ID i tak dalej. Miałem tylko jeden problem, że June tak naprawdę nie nazywa się June i pytali się, dlaczego tutaj jest inne nazwisko. No to jest nickname June, to nie jest jej prawdziwe oczywiście, ale każdy wiedział, każdy z filmów może skojarzyć, że to chodzi o tą właśnie tutaj niewiastę za mną, która pije piwo ABC. I pomogliśmy dziewczynom, jest w porządku. Teraz ja pomagam Strejlej, żeby też trochę, no przynajmniej nauczyła się alfabetu swojego własnego, khmerskiego oraz angielskiego i dlatego właśnie dzisiaj też nie przyjechała, bo dzisiaj przychodzi też pani nauczycielka. Wczoraj pani nauczycielka też była zaproszona przeze mnie na wietnamską kuchnię. Była tam, siedziała obok Strejlej, to była jej nauczycielka, koleżanka żony, dziewczyny Pawła Łysego. Także myślę, że dobre towarzystwo. A my czekamy, nie wiem, gdzie ta reszta cała poszła. Gdzieś połazić po osiedlu, zobaczyć sobie osiedle. No a później będzie jakaś pizza i to nie jedna pewnie. A pan tuktukowiec zasnął sobie tutaj w oczekiwaniu na kurs powrotny. Nie, nie śpi, nie śpi, nie śpi.
Wait, customer, wait,
Wait customer, okej.
I'm gonna pay for it too.
Wrócili, wrócili. Student się boi występować na filmach, bo ktoś napisał, że to jest jakiś nieślubny syn. <laughs>
If that's all he wants is $4, then I'm getting off cheap.
Się wystraszył nawet tak.
So that's the way I look at it.
Krzysiek, a coś ty ugotował tutaj?
Here, babe.
Przyniosły dziewczyny, to chyba jeszcze z wczoraj, nawet z tej wietnamskiej.
Look at me. Here you go. This is what we do tonight.
No.
Ah,
Przyjechał, ma polanę. Mikołaj!
Oh my God, it's great.
坐下，坐下。半个小时以后，确定吗？好了。
Oh my God, that's beautiful.
Wchodzi pizza. What kind of pizza? Margarita?
Just a margarita.
Okay.
Margarita, yeah. Let me take the
Czyli możemy wyczuć, jakie jest ciasto. Jakie jest ciasto po angielsku?
dough.
Dough. So now you can feel the dough. Exactly what they do. What kind of dough.
It's beautiful. It's absolutely beautiful. For you, baby. Here.
This is the spicy sauce what Chris made by himself here. O! O, Krzysztof, chińską chyba zaliczyłeś. Niedobra?
Olej napędowy jest lepszy chyba.
Every corner. And this, just as good.
New York Pizza.
Just as good.
No i to mój kawałek. Też zjem chętnie.
What is famous in New York for us?
Student, ja widzę, że ty pijesz alkohol mocny.
Jak to? Nie, po prostu Chińczycy wiedzą, co dobre, kurczę. To będzie jeszcze większa potęga, niż jest. Tutaj spekulują bankructwo, ale nie wiem, będzie na odwrót. Jeszcze się Polacy będą uczyli w szkołach mandaryńskiego.
No na pewno. Krzysztof tylko nie lubi.
Czego?
Chińczyków.
កក់ទៀតតកក់
Kto ci powiedział tak?
Meanwhile,
Tak wnioskuję z twoich dyskusji z tobą.
remember what I said?
A ty lubisz tutaj?
He's going to sit back and sleep the whole time.
<laughs> Synu Milk? Ci w łeb walną z tyłu?
That's just normal.
<laughs>
Mi nie, oni między sobą załatwiają, to grupy przestępcze załatwiają, a nie, przecież nikt ciebie nie porwie.
Nie, ja tam nie lubię.
Which is why really if you
Ja byłem, mi się bardzo podobało.
Krzysiek, tam są kasyna, tam wszystko wiesz.
want to take them on a long journey, you can.
No oni między sobą, a nie przecież nie porwą ciebie, no nie bój się.
But that's what's going to happen. You're going to sit and wait for you the whole time.
Feed him and just
Ale
But yeah,
like kind of
oszukują.
you feed him, yeah, take care of them.
Kurczę, oszukują. Ten najsłynniejszy pływak chiński, wielka gwiazda się okazało, co? Jak Lance Armstrong. Oszukaniec <laughs> na dopingu jechał.
No nie jeden na dopingu w życiu jechał, nie?
Oczywiście, że jechał.
To nie tylko.
Całe życie.
No, ale mówię, nie jeden w życiu na dopingu jechał, no.
No ale to jest ta gwiazda, no to jest chiński styl. Widziałeś Anglika na jednego na dopingu, czy Polaka?
Nie wiem, nie widziałem Anglika na dopingu, bo się tym nie interesuję, pewnie gdzieś był.
A. To jak ktoś zainteresuje, to ja ci powiem.
Dobra, nieważne, kończymy te tematy.
All right, so let's gain a new subscriber for you right now.
Okej. Mamy nowego subskrybenta.
We know that's, come on, that's the important thing. So put that channel in for me, please.
Okej, moment. A student, coś ty zamówił? Meatballs?
Ta, z kluskami.
No. Ile ci kasują za takie coś tutaj?
Nie wiem, no na pewno taniej niż w Polsce, kurczę. Ta inflacja to już wszystkim ludziom na głowę.
A ja bym nie był taki pewien.
No.
I never come back again.
Słuchajcie, szkoda mi czasu, tak więc kończę ten odcinek. Wrzucę ten odcinek, siedząc przy stole zaczynam kolejny odcinek, tak więc zapraszam na kolejny odcinek przy okazji. Oraz jeżeli chcecie wesprzeć nasz kanał, wszystkie numery portfeli kryptowalut, bo teraz jesteśmy w krypto, będziecie mieli w opisie. Pozdrawiam!